Dzień dobry! Witam Państwa po przerwie świąteczno-noworocznej. Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 31 grudnia. Ostatnią noc roku 2023 można było spędzić w Piotrkowie na sylwestrowej potańcówce, która zorganizowana była na ulicy Słowackiego. Wzięło w niej udział kilkaset osób. Wydarzenie rozpoczęło się o godzinie 22. Kilka minut przed północą życzenia dla wszystkich złożył prezydent miasta. Impreza zakończyła się po godzinie 1. Wtorek, 2 stycznia. Na drodze krajowej nr 12 w Przygłowie doszło do kolejnego zdarzenia drogowego w ostatnim czasie. Tym razem zderzyły się dwa samochody ciężarowe oraz osobówka. Zdarzenie miało miejsce na moście przed godziną 12. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Do niecodziennej sytuacji doszło w Piotrkowie Trybunalskim około godziny 16 w pobliżu domu technika, gdzie osoba kierująca autem osobowym zawisła na słupkach. Prawdopodobną przyczyną była utrata panowania nad kierownicą. Przed godziną 17 w Piotrkowie Trybunalskim na ulicy Wolborskiej doszło do pożaru busa, który spłonął doszczętnie. W akcji brały udział dwa zastępy straży pożarnej. Prawdopodobną przyczyną była awaria silnika. Piątek, 5 stycznia. Do groźnego pożaru doszło w Sulejowie na ulicy Taraszczyńskiej. Wybuchł on przed godziną 3 nad ranem. Płomienie sięgały kilkunastu metrów. Na miejsce zdarzenia zostały skierowane wszystkie siły dwóch jednostek OSP z terenu miasta oraz jeden z zastępów z Piotrkowa Trybunalskiego. W auli Komendy Miejskiej Policji w Piotrkowie Trybunalskim odbyło się uroczyste pożegnanie komendanta inspektora Krzysztofa Dobrakowskiego, który po 33 latach służby przeszedł na emeryturę. Pełniącym obowiązki komendanta został dotychczasowy pierwszy zastępca, młodszy inspektor Radosław Malanowski. Sobota, 6 stycznia. Ulicami miasta Piotrkowa przeszedł Orszak Trzech Króli. Rozpoczął się on pod muzeum przy ulicy Zamkowej. Korowód przeszedł w rynek Trybunalski. Tam rozegrała się scena, gdzie trzej królowie przybyli do Heroda, ogłaszając mu radosną, radosną nowinę o narodzinach Jezusa. Na zakończenie orszak przeszedł pod bazylikę mniejszą pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła, aby złożyć pokłon dzieciątku i obdarować go darami – złotem, kadzidłem i mirrą. W hali sportowej w Gomulinie odbył się halowy turniej piłki nożnej Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Wola Krzysztoporska o Puchar Wójta. Do rywalizacji stanęło 8 drużyn. Zespoły zostały podzielone na dwie grupy. Trzecie miejsce zajęła drużyna OSP Oprzężów, która pokonała 1-0 OSP Gomulin. W finale OSP Wola Krzysztoporska zmierzyła się z OSP Bujny, zwyciężając 2-1. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Życzę Państwu wszystkiego dobrego w nowym 2024 roku. Do zobaczenia!